Yo, siemanko, kolano z tej strony Kacper F C B, zapraszam na kolejny odcinek z serii Roblox. Dzisiaj, proszę widzowie, gramy w niebieskie obby, idealnie, proszę widzowie, do naszej piosenki niebieskiej, która już niedługo była. Ona chyba nawet świąteczna skiny, więc naprawdę tak bardziej pasuje nawet do święta, więc do świętach. Więc gramy, pamiętacie, w czwartek piosenka sposób na kanał i zwiastun piosenki koniec daily, a my już, widzowie, lecimy i przechodzimy na najłatwiejsze, mam nadzieję, obby, bo nie wiem, czy było łatwe. Zostawcie łapeczkę, subskrypcję, dzwoneczka, żeby cię nigdy, nigdy nie ominęło. A my lecimy z grą. No. Jak mówię, to daily nie ma. No, cały czas, jakbyście, no, wiecie już. I widzowie, daily bym, bym chciał wam gdzieś powiedzieć w lutym, kiedy wraca daily. Bo daily, proszę widzowie, wróci, ale musimy mieć przerwę od teraz od daily. Ja to przyszłam do i miało prawdopodobieństwo, że daily nawet do lata by mogło nie wrócić. A ja tego jeszcze nie wiem. Wszystko się zobaczy. A my co? Leczymy, leczymy się. Leczymy, lecimy. Jestem już na ósmym etapie i teraz przechodzimy, widzowie, kolejny etap, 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 etap. <laughs> Naprawdę zginąłem. <laughs> Nie, nie mogę doskoczyć, naprawdę? Co? O co chodzi? A bo ja byłem na dziesiątym. A bo ja zaliczyłem ten etap. Aha. To nie muszę tego już przechodzić. No okej, jedenasty etap. Teraz widzowie, to nie, to na sto procent. Kurde, to. Tutaj musi być. Nie, no to będzie, patrzcie to. Nie, myślałem, że to, ale dobra, to było chyba tutaj. I to będzie tutaj. Dobra, udało się. Kolejny dwunasty, widzowie, mamy już etapy. Pyk, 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 pyk. Dobra, pyk. Widzowie, ogólnie kolejny odcinek już się pojawi w środę, czyli w święta. I potem będzie odcinek z Q and A. Będę mu odpowiadał na wszystkie pytania. Na przykład mogę też powiedzieć, ile na przykład mam lat, bo może mam już wcześniej urodziny i nie mówiłem. Nie, no raczej będziecie wiedzieli, bo z Q and A jeśli sobie zobaczcie sobie teraz z cztery, z cztery miesiące temu, no z cztery, z cztery, pięć, nie, to było cztery miesiące temu. Zobaczcie sobie na moim, na moim kanale te, daily, te Q and A, to tam będę odpowiadał, ale będą też pytania, których jeszcze nie robiłem. No będę wam na wasze takie pytania odpowiadał. Będę robił co jakieś tam Q and A. Kolejne Q and A będzie dopiero już w lato. Yy, chyba. Kiedy? Czekaj. A, kolejne Q and A będzie dopiero No, w Wielkanoc, w dzień Wielkanocy, więc to będzie dopiero, Boże, tak dużo będzie. To kolejne Q and A, widzowie, bo ja będę sobie... Więc widzowie, no, będą takie czasami Q and A też, nie, ale kolejny Q and A dopiero Wielkanoc, a, ko- a kolejny to będzie dopiero nawet już w lato, więc w, nie, w majówkę, w majówkę, a potem będzie dopiero już w lipcu. Czyli tam, czyli takie będą Q and A, więc bądźcie, będziemy kolejne Q and A dopiero w Wielkanoc, więc no, lepiej się dowiedzcie o mnie wszystkiego. To będzie drugi odcinek z Q and A, część druga. A my lecimy. O nie, spadłem. Pyk. Pyk. A widzowie, co ja nagrywam już prawie sześć miesięcy, a no tak to nagrywam pięć miesięcy, więc zobaczcie, cztery miesiące temu, co było na moim kanale. Zobaczycie, a my już widzowie jesteśmy na dwudziestym drugim etapie. Uwaga, Boże, prawie zginąłem. Dobra, udało się, dwudziesty trzeci. Pyk, pyk, pyk. Widzowie, patrzcie, coraz większe i teraz będzie coraz mniejsze, ale spadłem niestety. Dobra, pójdę tędy, będzie tędy łatwiejsze. Pyk, pyk, pyk. Dobra, pyk. Pyk, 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 dobra. dwudziesty czwarty etap. Pyk, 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 pik, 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 pik. Dobra, przechodzę już. Pik, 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 pik. Nie, co na końcu spadłem? Nie, ski, ja chcę skipować. Mogę? Nie, jestem na dwudziestym. Ciekawe, czy widzę, czekaj, a ktoś jest na jakim? O Boże, ale fajne. Jestem na dwudziestym szóstym, a ktoś jest na sto czterdziestym pierwszym. Czyli mega daleko. A ja nawet dzisiaj tylko nawet nie zdążę dojść. A widzowie, jeśli chcecie jakieś dłuższe obby, przechodzimy na przykład całe takie, zostawcie łapeczkę. Musicie zostawić co najmniej dużo subskrypcji. Gdybym ma, bo ja... A, i zostawia, i pamiętajcie cały czas subskrybować, bo mam siedemdziesiąt sześć, a leg-, trzeba mieć jeszcze więcej subskrypcji do legendarnej piosenki. A kiedy ona się pojawi? A widzowie, to odpowiem wam na to pytanie już niedługo, kiedy, kiedy ta piosenka w ogóle się pojawi. No, ale na razie nie mogę jeszcze, bo musicie przynajmniej bić na razie no, dużo subskrypcji, więc zostawiajcie cały czas i pamiętajcie obserwować mój kanał, bo moje kanały są najlepsze. Dużo filmów jest, to nagrywam pięć miesięcy za to poświęcenie, poświęcenie nagrywam już prawie pięć i pół miesiąca, ale takie pięć miesięcy i parę dni już nagrywam, więc bądźcie na moim kanale, no, żeby was nic nie ominęło i pamiętajcie subskrybować, a nawet też łapkować, bo to łapki też będzie, bo chcę też nagrać taką... Patrzcie, czekajcie, patrzcie, nie dotykam. Patrzcie, czekaj, czekaj. No, tu, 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 patrz, tutaj.
Patrzcie, pyk, pyk. Patrzcie, ja wam coś pokażę. Patrzcie, ja nie dotykam. Widzicie? Ej, no patrzcie! Ledwo co. A, pyk, muszę to. To muszę teraz stąd skakać. Ja nie mogę. Pyk. No ej, no nie da się tutaj przyjść w ogóle. No fajnie. Pyk. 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 Dobra, jesteśmy widzowie na trzydziestym pierwszym etapie. W ogóle no, no, zostaw. No pamiętajcie też, żeby zostawić łapeczkę, bo ja chcę zrobić też piosenkę na... Bo nie wiem, czy widzowie zrobić taką jeszcze jedną piosenkę na łapko, na łapę, z łapek czy z, z wyświetleń, ale raczej nie zrobię takiej piosenki, bardziej z subskrypcji, bo ja chcę robić legendarną piosenkę, której tak brakuje, żeby mieć, wbić tyle subskrypcji. Dobra, no, a widzowie, do stu subskrypcji brakuje nam już dwadzieścia cztery subskrypcje. Jeśli teraz, więc teraz byśmy zostawili osiemdziesiąt, to zostaje nam równe dwadzieścia, więc starajcie dzisiaj zostawić osiemdziesiąt, a w następnych dni coraz więcej, żeby była legendarna, legendarna piosenka. Bo nie mogę się już doczekać, kiedy wbijemy tak dużo subskrypcji, więc no, oglądajcie mnie cały czas. No my już jesteśmy, widzowie, na trzydziestym trzecim w ogóle etapie, bo kolejny odcinek, widzowie, pojawi się w środę i to dwa odcinki. Bo drugi odcinek to będzie mówię wam, co dostałem pod choinkę. I nagram ten odcinek, widzowie, gdzieś od... No możliwe, że z godzinie siedemnasta lub max osiemnasta. Napiszcie, czy oglądacie Kevina samego w domu w, w domu i pierwszego stycznia Kevin sam, sam w Nowym Jorku. No my przechodzimy, pyk, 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 pyk. Dobra, widzowie, kolejny etap, jesteśmy już na trzydziestym szóstym, pyk. No nie tego, kurde, zapominam, że tego białego nie można dotykać, pyk. Dobra, pyk, pyk. Dobra, kolejny i mamy, będziemy na trzydziestym ósmym, pyk, pyk, pyk. Dobra, git, jesteśmy na kolejnym etapie. Widzowie, bo to będzie chyba piąta lub czwarta. Pomarańczowe, niebieskie. Kurde, ja nie wiem, jakie to będzie. Chyba numer piosenki. To będzie chyba piąta piosenka. No, wszystko się... Ja sobie zobaczę jeszcze. No, bo, bo dzisiaj też muszę otworzyć okienko z kalendarza adwentowego, bo dzisiaj mamy, widzowie, dwudziestego drugiego grudnia. Jutro dwudziestego trzeciego i pojutrze dwudziestego czwartego grudnia. No, widzowie. Bo na dworze to, widzowie, teraz jest tak zimno. Ja dzisiaj byłem, widzowie, na dworze i mega zimno jest na dworze, więc no... Nie polecam wychodzić, no. Ale widzowie, teraz w ogóle jest mało śniegu. Bym... Widzowie, ja bym chciał zrobić jeszcze jakąś piosenkę o śniegu, ale nie wiem, czy dam radę, bo wiecie, no. Nie ma teraz, widzowie, śniegu, więc ja nie ma, nie, nie mam, nie ma opcji, że to zrobię. No, przechodzimy dalej. Pyk, pyk, o, pyk, pyk.
P, okej. Dotknąłem. Kurde, nie dotknąłem. I czemu zginąłem? Dobra. Pyk. Jesteśmy na czterdziestym pierwszym. Pyk, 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 idealnie. Pyk. Dobra. Wiecie, co robimy? Dobra. Pyk, pyk. Jestem blisko, coraz bliżej. Ja nie mogę tak tylko dotknąć. Pyk. Jesteśmy, widzowie, na czterdziestym pierwszym i ten odcinek będzie się, widzowie, już kończył. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, żeby cię nic nie ominęło. I widzowie, widzimy się już w środę dwudziestego czwartego grudnia, możliwe gdzieś dwunasta, trzynasta, jedenasta, ja nie wiem. Ale pamiętajcie oglądać mnie cały czas, piątka, czwartek, sposób na kanał już niedługo. Miłego dnia i napiszcie, czy, czy lubicie Kevina samego w domu. Pa, pa! Miłego dnia.